Witam przy moim kolejnym filmie. Dzisiaj chleb żytni na zakwasie z mąką żytnią zaparzaną. Zanim przystąpimy do pieczenia, musimy przygotować sobie zaczyn i zaparzyć mąkę. Robimy to dzień wcześniej. Do zaczynu daję tylko sześćdziesiąt gram zakwasu. Wychodzi bardzo gęsty. Do zaparzenia mąki użyłem tyle sam, taką samą ilość wody co mąki. Jest pół na pół. Wyszła gęsta papka żytnia. Następnego dnia zaczyn przefermentował, a mąka wchłonęła wodę. Bierzemy pozostałe składniki i łączymy wszystko razem. Mąki pszennej jest sto osiemdziesiąt gram, co stanowi tylko dwadzieścia procent całości.
Wszystko musi się dobrze połączyć, więc mieszadłem wyrabiałem około trzech minut, dłużej niż zwykle, a później jeszcze ręcznie też około trzech minut. Jak widać, jest bardzo gęste, klejące, ale po półtorej godzinie będzie miało zupełnie inny wygląd. Naczynie żaroodporne, ja tym razem wziąłem szklane, ale równie dobrze może być żeliwne czy ceramiczne. Jak widać, ciasto ładnie ruszyło. Teraz trzeba przełożyć do naczynia żaroodpornego. Po przełożeniu do naczynia odstawiamy na kolejne półtorej godziny do wyrośnięcia.
Minęły kolejne półtorej godziny i jak widać ciasto podwoiło swoją objętość. Naczynie wstawiam do zimnego piekarnika i piekę trzydzieści minut w dwustu czterdziestu stopniach, a następnie zdejmuję pokrywkę i piekę w dwustu dwudziestu dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu minut. Musicie sami ocenić, który czas jest najlepszy. Przekroiłem dopiero po dziesięciu godzinach. Smacznego!